W dzisiejszym odcinku będziemy wraz z Klaudią rywalizować o to, kto lepiej odwzoruje stylizację z...
Wednesday, serialu.
Z Wednesday, tak, ostatnio bardzo popularnego serialu, więc Klaudia, losuj. Nic nie widać, nic nie widać. No gdzie się patrzysz?
<laughs> Dobra, ja chcę to.
Uwaga, uwaga. O!
Ej, ładny outfit. Mam taką kurtkę w domu, mogłam się przygotować.
<laughs> Widzisz. No dobra, no to...
<laughs> Ale ciężki, jak na galerię, no, będzie ciężki znaleźć taki sweterek.
Mam nadzieję, że będzie ciężkie. Możesz się najpierw rozejrzeć po sklepach, ale to w jednym sklepie musisz wybrać całą stylizację, więc wybieraj mądrze. Powodzenia, lecisz.
Ej, dobra, ja mam plan życia, patrzcie to. Jakbym nie odnalazła takiej kurtki, a w okresie zimowym to może być ciężkie, no to ja sobie obetnę kamizelkę na potrzeby odcinka dla widza.
Świetny pomysł!
<laughs> Basicowo do H M u bym weszła, bo wydaje mi się, że taki pattern może się tu znajdować. Dobra, patrzcie, już się kratka jakaś zaczyna, to mi się podoba.
Tak, tylko że to nie jest ten kolor.
Patrz to, i to jest na samym wejściu.
Wow! Ej, to jest genialne!
Ej! Tu akurat kurtka powinna zasłaniać, więc powinno być ok, więc zapamiętajmy to. Trzeba się rozejrzeć za resztą outfitu. H M jest fajny, taki uniwersalny, że powinniśmy to znaleźć.
Pamiętaj, że musisz się zdecydować do jednego sklepu tylko.
Dlatego właśnie trzeba sprawdzić, czy reszta outfitów się tu mniej więcej znajduje. Sweterek już mamy, kurtkę już w ostateczności mamy tutaj taką. Wiadomo, no jest długa, ale w tym sezonie nie ma co szukać króciutkiej. Mam taką w domu, najwyżej podjedziemy do domu. <laughs> Wcale niedaleko. Dobra, moi drodzy, większość outfitu tutaj znaleźliśmy, ale zawsze można znaleźć coś lepszego, więc myślę, że do jakiegoś jednego sklepu się jeszcze przejdziemy. Zbliżamy się do drugiego sklepu i naszym celem jest Bershka, więc sprawdzimy, czy znajdziemy tam lepsze, może jakieś akcesoria, albo przede wszystkim, jeśli będzie ta kurtka, to sweter powinniśmy też jakiś znaleźć. Plus możecie napisać w komentarzu, co sądzicie, czy to są spodnie, czy spódniczka, bo totalnie nie mam pojęcia. Ale dobrze, że nie widać.
Ma być podobnie, ma być podobnie, to wystarczy.
Tak, nie się.
Ty, to jest całkiem dobre.
Dekolt jest inny, ale też najmniejszy problem. Jest w szachownicy. Koszula też na pewno będzie, ale jeśli tu znajdziemy taką kurtkę... Ej, nie spodziewałam się. To może faktycznie Bershka wygra.
Ja też, w sumie, no.
Bo jak zobaczyłam tamten, to jest to. Ej.
<laughs>
E, tak.
Już myślałem, że pani ci z tym odjedzie.
Mogłeś to nagrać. A tak.
Nagrywałem.
Bardzo podobna. W sensie okej, jest bardziej luźna, niżeli jakaś taka marynarkowa, natomiast jest krótsza i jak dobrze ogarnę ten sweter, ją, ją się będzie dało skrócić. Mam gumkę do włosów, to spróbujemy to gumeczką.
Ty, ty naprawdę jesteś w tym dobra, muszę ci powiedzieć. Dobry pomysł.
Prawda, się kanał modowy, polecam się serdecznie. <laughs> Dobra, jeszcze spodnie. Luźne spodnie. Tu powinniśmy na sto procent jakieś znaleźć.
Klaudia się teraz zastanawia, który sweterek był lepszy. Ten w tym sklepie, czy ten w poprzednim?
Tu jest wąska w porównaniu do tego. Tam była szeroka. Co prawda tu były inne wzory, ale to kurtką się zasłoniła. Szkoda, że nie można w dwóch sklepach.
<laughs> No widzisz, musi być trudniej. Jaka decyzja?
No właśnie nie wiem. Sprawdzimy przede wszystkim, czy jest tu koszula, bo koszula też odegra kluczową rolę. Wydaje mi się, że powinna być, natomiast jak nie będzie, no to wrócimy do Reserved. Nie, H M.
<laughs> Właśnie tam.
To wrócimy do H M A.
Klaudia ma już spodnie, ma już sweterek, ma już marynarkę i teraz potrzebuje jeszcze koszuli. Ona była biała z dużym kołnierzykiem chyba.
Patrz. No i git.
No chyba git.
No zobacz.
Ja myślę, że to jest całkiem spoko.
Tak, ja ci to zaprezentuję, patrz to.
No, tak wygląda Wednesday, a tak byś wyglądała ty. Ja myślę, że to jest całkiem spoko. Jestem ciekaw, czy Wika potem znajdzie coś lepszego, czy właśnie jej się nie uda.
Problem jest taki, że okej, mamy outfit, natomiast ten golfik, bo to nie jest golfik, to nie jest sweterek, jest obcisły. A zobaczcie, jak to jest luźne. Jeśli ja ubiorę tak obcisły golf na koszulę, wiesz jak to będzie wyglądać?
<laughs>
Mogę się przebrać, że dla porównania.
No nie, no jak już się przebierzesz, to już po ptokach, to już jest koniec. Wiesz, moje outfity generalnie ograniczają Ograniczają się do czarnej koszulki lub białej koszulki, więc mi ciężko ci doradzić.
Ograniczałem się do długich spodni. I dobra, pomimo wszystko, pomimo, że mamy outfit, wydaje mi się, że w H M chyba znajdę lepszy. Słuchajcie, moi drodzy, mam to w głębokim poważaniu, wracamy do H M u. Zdecydowaliśmy się finalnie na H M i na ten sweterek, on jest jedyny taki luźny, fajny, więc wydaje mi się, że to zrobić całą stylizację, a nie ubierać się w golf.
No tak. Jest, jest spoko, jest spoko.
Mam sweter i ala tą marynareczkę, trzeba byłoby ją uciąć, ale nie będziemy niszczyć ładnych ciuchów, bo na tą pogodę idealnie się ten nada. Została nam koszula i zostały nam spodnie. Ale to już chyba najmniejszy problem będzie, tak mi się wydaje. Mam spodnie. Co prawda są trochę dresowe i to jest <laughs> rozmiar X L, ale na tym zdjęciu ona je ma bardzo szerokie, więc powinno być git.
Ma takie luźniutkie, więc sam raz.
Tak. No i ostatni punkt naszego programu, czyli koszula. Dobra, to jest S K.
O, jest koszula biała.
Ale po powinnam się w to wcisnąć, bo to jest duże.
Nie myślę, że na luzie masz wszystko już co trzeba.
Pytanie, czy w łapy z bitą wyjdzie. <laughs> Idziemy do przebieralni.
Więc w takim razie dzwonię do Wiki i będziemy oceniać. Jesteś i ty!
Jestem, jestem. Pokaż mi to zdjęcie, żebym, wiecie, przypomniała sobie, bo już nie pamiętam.
No, powiem ci, że Klaudia naprawdę bardzo się nad tym starała i ma super ten outfit.
Tak?
No, znalazła dobre rzeczy.
Kurczę, no dobra. Dawaj, Klaudia.
Masz presję.
Jestem super ciekaw, jak zareagujesz na to.
Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Ile wam zeszło na to?
No długo, z ponad pół godziny.
No.
Oh, dance, dance, dance with my hands, hands, hands.
Wika, zapamiętaj ten outfit.
Już patrzę. Dobra, Klaudia, pokazuj się.
Raz, dwa i trzy.
Ty! No kurczę.
Dobrze jest, nie?
Pocuję miną, czekaj.
Ale on ma głowę na wprost. Oczy tylko w bok. <laughs> Ej, nie, no naprawdę bardzo dobrze. I masz koszulę. No to powinno być krótsze i...
Sweterek. Ale nie było właśnie.
I schowałaś, widzę, umiejętnie. Mogłaś jeszcze się tu zapiąć, to bym nie zauważyła.
No nie, no bo właśnie to też tutaj wystaje, więc ma wystawać.
Ale jest tylko w kratkę, a ty masz zebrę jeszcze.
Jaką zebrę? Ja tu nic nie widzę.
<laughs>
<laughs> Nie, no myślę, że naprawdę całkiem podobny jest ten outfit.
No i...
Dałabym ci takie osiem na dziesięć.
To ja za starania dam osiem i pół.
Dobra.
Dobra, Klaudia, to wymieszaj mi teraz te zdjęcia i ja będę losować.
Jest git. Dobra.
Stresuję się trochę, chociaż jest jedna stylizacja, którą bardzo chciałabym wylosować.
Okej.
Jest jedna stylizacja, którą chci- ja bym chciała, żebyś miała.
Aczkolwiek... Ale wydaje mi się, że będzie mega ciężka.
Będzie.
Ciekawa jestem, czy ty samym mówimy.
Czekaj, nie podglądaj.
Uwaga. <gasps> To jest ta stylizacja, która jest.
Tak?
<laughs> To jest to.
Wow!
Ona mi specjalnie ją jakoś tak dała.
No stara, dałam ci tak kartki, patrz. <laughs> Żebyś pierwsza z brzegu wzięła.
Okej, wybrałam najtrudniejszą, zdecydowanie najtrudniejszą stylizację. Trochę się tego obawiam, ale mam chyba trzy sklepy, w których mogłabym czegoś poszukać. Myślę, że zaczniemy od Zary. Tutaj na samym wstępie mamy już jakieś wieszaki z czarnymi sukienkami, więc jest nadzieja, jest nadzieja. Wydaje mi się, że będzie duży problem, żeby znaleźć jakieś takie farbowane rzeczy, ale spróbuję chociaż czarną suknię jak najbardziej podobną do tego wybrać. Dobra, uwaga, to są za krótkie, ona musi być długa. To musi być długa, czarna, farbowana suknia.
No, powiem ci, że to nie będzie łatwe.
To, nie, to na pewno nie jest podobne do, nasze, do naszej sukienki. Jakbym wylosowała tę drugą stylizację, gdzie jest taka w kropki sukienka, to już bym miała wybraną, jak widać. No chyba ta jest najbardziej podobna na razie.
O, ale bardzo prześwitujące. Musiałbyś na przykład dwie sukienki wziąć.
Ale no, nie ma kołnierzyka, nie ma tylu falbanek, aczkolwiek i tak mi się wydaje, że na razie jest najbliżej naszego ideału, więc odstawiamy ją tutaj. I rozejrzyjmy się jeszcze po sklepie, Czy nie ma przypadkiem gdzieś indziej po prostu poukrywanych tych sukienek. Znalazłam jeszcze coś takiego i jest zdecydowanie bardziej pofarbowana niż poprzednia, ale jest też dużo krótsza, więc nie wiem, w którą stronę pójść, czy bardziej falbanki, czy bardziej długość.
No i wie, musi być jak najwięcej elementów podobnych, nie?
No tak, no tak. Zobaczymy, szukamy jeszcze.
Ja się zastanawiam, czy rzeczywiście nie połączyć na przykład trzech różnych sukienek, żeby były jak najbardziej podobne.
Że nałożyć długą na to tą.
Tak.
Ej, to też jest opcja, ale musiałabym zobaczyć, jak to w ogóle wygląda.
Tak. No nie, ważne, żeby wyglądało podobnie.
W poprzednim sklepie znaleźliśmy te dwie sukienki, które ewentualnie w razie W będą ok, ale to jeszcze jest dalekie od mojego ideału, dlatego idziemy teraz do H M u, myślę, żeby zobaczyć, czy coś tam znajdę. Dobra, widzę tutaj dużo czarnych rzeczy, to mnie pociesza. Mamy tutaj już jakąś sukienkę, ale ona...
Kurde, gdyby to było czarne, nie?
No właśnie nie podoba mi się, ta sukienka jest taka piękna, ja bym chciała ją tak normalnie, na żywo, chciałabym w niej chodzić, naprawdę. Ale wydaje mi się, że będzie ciężko coś takiego znaleźć. Przeszłam całego H M a i nic nie ma, dosłownie nic. Te wieszaki to ostatnia nasza nadzieja w tym sklepie, więc mam nadzieję, że coś mi się tutaj trafi. Uwaga. No, ty no, wydaje mi się, że ten ma...
Ale tam nie było to w banany.
To nie są banany, to są jakieś księżyce, ale wydaje mi się, że materiałowo jest najbardziej podobna do tego, więc może nawet by i to uszło, szczerze mówiąc.
No tak, to prawda.
Zepniemy to jeszcze paskiem. O, tutaj jest nawet takie do spięcia. Może coś z tego wyjdzie, ale zobaczymy dalej. A to? Nie, to nie. No niestety, jedyna rzecz z H M u to jest ta sukienka. Idziemy jeszcze zobaczyć do ostatniego sklepu i jak tam nic nie znajdę, to nie wiem, co zrobię, nie wiem, którą sukienkę wybiorę. Słaby wybór mam. Szczerze mówiąc, największą nadzieję pokładam w tym sklepie, ponieważ tutaj zawsze jest wybór największy i spójrz, spójrz na...
<gasps> Wow.
No dobra, ona nie ma co prawda złota, ale wydaje mi się, że te falbanki, ten materiał i ta długość jest najbardziej podobna na razie. Wezmę i przymierzę, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jeszcze masz też kawałek obok dalej.
Nie zauważyłam jej.
Uuu, wow. Też jest całkiem dobra, tylko że...
Też falbanka, też jakieś takie koronki i też jakiś taki kołnierzyk jest. No dobra, przymierzamy. Ej, kurczę, cieszę się, bo mam wrażenie, że faktycznie tutaj mogę coś znaleźć.
Ty, ale jak już przymierzysz, to to już nie jest koniec? Już jest po ptokach?
Aha, że muszę wybrać od razu.
No, już musisz się teraz zdecydować chyba.
To na razie powybieram i zobaczę jeszcze, czy coś innego jest i się wtedy zdecyduję.
Ale na ten moment w ostatnim sklepie jesteś najbliżej.
Tak, zdecydowanie. Jeszcze muszę znaleźć na pewno pasek, ponieważ w tej stylizacji jest pasek. Aczkolwiek wydaje mi się, że jest tu jeszcze jedno stoisko z sukienkami, więc idziemy znaleźć. Dobra, mamy kolejne stoisko z sukienkami. Tutaj nie jest to samo co tam. Tam na pierwszy rzut oka widziałam już tę moją sukienkę, ale no może coś znajdziemy.
Muszę ci powiedzieć, że nie jest to łatwe.
No nie, no mówię, że ta stylizacja naprawdę jest najtrudniejsza z tych wszystkich, które wybrałam.
A śmiesznie, bo to jest tylko jedna, jedna rzecz tak naprawdę, nie? Którą musisz znaleźć.
No tak, w sumie i pasek, ale pasek to jest najłatwiejszy.
Pasek najmniej problem, no.
Tak. Nie, no dobra, wydaje mi się, że chyba już wszystkie sukienki zobaczyliśmy. Szczerze mówiąc, obie te opcje chyba i tak są najbliżej po prostu naszego zdjęcia, więc chyba zostanę w tym sklepie. Zobaczę jeszcze, czy są takie cieniutkie paski tutaj i wtedy zdecyduję, czy bierzemy te kreacje do przymierzenia, czy jednak się wracamy do Zary albo H Dotarliśmy na paski. Szukam, patrz, takiego cieniutkiego z tym srebrnym, jak to się nazywa?
Klamrą?
Klamrą, tak, ze srebrną klamrą. Myślę, że weźmiemy ten pasek i weźmiemy te dwie sukienki do, do przymierzenia, więc możemy dzwonić po Klaudię, no bo już nie mogę wyjść z tego sklepu, jak je przymierzę.
Ja myślę, że ty tak będzie spoko.
No to są chyba najlepsze opcje z tego wszystkiego, co widziałam.
No tak, zdecydowanie.
Naprawdę ciężko było coś takiego znaleźć. To jest wyjątkowa sukienka, <laughs> można tak powiedzieć.
No i ciekawie powiem. Dobra, Klaudia, tak miała wyglądać ta stylówka, zapamiętaj. I generalnie było bardzo ciężko to znaleźć, żeby znaleźć dokładnie taką samą suknię. To było super, super trudne.
To są w ogóle dwie chyba na sobie nałożone.
Suknie?
Jest je, tak, tak mi się wydaje, że to jest jedna, a to jest druga pod tym.
Byliśmy w trzech sklepach, przejrzeliśmy chyba z dziesiątki sukni i praktycznie nigdzie nie było żadnej takiej dobrze pasującej. Więc jestem tym bardziej ciekaw, jak ocenisz Wikę, a i tak uważam, że zrobiła super.
Czyli ty oceniasz, że jest git.
Ja oceniam, że jest git, ale to za chwilę powiem punktację, jestem najpierw ciekaw, co ty powiesz.
Dobra. Dawaj, królewno.
<laughs> Jeszcze nie mogłam paska tutaj wnieść.
Znaczy powiem ci tak, krój spoko. Krój jest do przeżycia, paska jakiegokolwiek nie znalazłaś?
Miałam tutaj wnieść do przymierzalni.
Aha.
Miałam, miałam.
No dobra, no to na pasek przymknę oko, to, to tam jest pasek.
Tak.
Jedyne, co mi razi w cholerę, to te cekiny.
Cekiny, ale nie było, nie było nic innego.
Straszne są.
Jedyna taka sukienka, która była, to nie miałam się wcisnąć.
A ta? A.
Ale te rękawki są takie same. Tu jest prześwitujące, długość jest taka sama i krój jest taki sam.
Dobra. Ja jestem trochę perfekcjonistką, więc jedyne, czego mi jeszcze brakuje, nie pomyślałaś o tym, żeby pod to ubrać koszulę, bo to jest kołnierzyk duży. Powiem tak, outfit najtrudniejszy z wszystkich, nie są to ogólnodostępne rzeczy.
No dawaj, dawaj, no mów.
Nie mogę z tych cekinów! Nie mogę z tych cekinów!
Mów.
Jeśli mam być szczera, pierwsza cyfra, która mi przychodzi do głowy, to jakiś, jakaś szóstka.
Tak. No dobrze.
Bo, star bo, stara bo starania warto docenić, outfit bardzo trudny.
To i tak dobrze.
Czyli sześć na dziesięć. Mati?
Ja daję siedem na dziesięć.
Dziękuję, gratulacje Klaudia, tym razem wygrałaś.
Uhu, to wygrałem. Wakacje na Malediwy.
Ramen.
O,
<laughs> Dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie zobaczyć inny filmik z tej serii, to zapraszam na głowę Klaudii.
Polecam. Tak musicie kliknąć. O.